Chylińska już nie ukrywa choroby dzieci. Rodzinny coming out wywołał lawinę komentarzy. Wokalistka o mocnym głosie i jeszcze mocniejszym sercu. Agnieszka Chylińska zdobyła się na intymne wyznanie, które poruszyło jej fanów do głębi. Chodzi o jej dzieci. Pod wpisem gwiazdy pojawiła się lawina komentarzy. Agnieszka Chylińska, kariera. Agnieszka Chylińska od samego początku swojej obecności na polskiej scenie muzycznej była postacią wywołującą silne emocje. Już jako nastolatka zrezygnowała z edukacji, by w pełni poświęcić się swojej pasji i dołączyć do zespołu O. N.A. Jej wczesny wizerunek sceniczny, charakteryzujący się swobodnym stylem ubioru w ciemnych kolorach i bezkompromisowym językiem, szybko przylgnął do niej etykietą buntowniczki. Z czasem, decydując się na solową karierę, artystka zaczęła subtelnie transformować swój publiczny imidż, ewoluując na oczach fanów. Jej życie prywatne również nie było wolne od burzliwych wydarzeń, w tym nieudanego małżeństwa zakończonego szybkim rozwodem. Dopiero związek z obecnym mężem, Markiem, przyniósł jej upragnioną stabilizację i szczęście rodzinne, czego owocem jest trójka dzieci. Wraz z Markiem, Agnieszka Chylińska tworzy rodzinę, w której wychowują wspólnie Ryszarda, Esterę i Krystynę. Pomimo publicznego charakteru swojej pracy, wokalistka konsekwentnie chroni prywatność swoich dzieci, rzadko dzieląc się szczegółami ich życia w mediach czy wywiadach. Ta świadoma decyzja o dyskrecji podkreśla jej pragnienie zapewnienia im normalnego dzieciństwa z dala od blasku fleszy. Jednak codzienne życie tej rodziny, podobnie jak wielu innych, nie jest wolne od wyzwań. Kilka lat temu artystka zdobyła się na szczere wyznanie dotyczące opieki nad dziećmi, które wymagają szczególnej troski i uwagi. Jej otwartość w tym temacie poruszyła wiele serc i rzuciła nowe światło na jej rolę nie tylko jako ikony polskiej muzyki, ale przede wszystkim jako matki.
Agnieszka Chylińska z wyznaniem obejmuje Was mocno, dziś, 2 kwietnia, w Światowy Dzień Świadomości Autyzmu i z tej okazji artystka poruszyła serca publicznym wpisem. Do opisu dodała zdjęcie serca, które zostało zrobione z niebieskiego materiału. Dla wyjaśnienia niebieski jest kolorem reprezentującym spektrum autyzmu. To właśnie z nim zmagają się dzieci gwiazdy. Jej wpis wywołał lawinę komentarzy, a fani licznie przyłączyli się do akcji, okazując wsparcie osobom w spektrum autyzmu.